Jest tu trochę słów nieprawdy, jakby podwójny mistrz powinien przyjść i tu się mierzyć z wyzwaniami. Nie rozumiem tego w ogóle zupełnie. No nie, no to jest w ogóle szkoda gadać. Spojrzałem na niego i mówię, kurde, co ten gość tu robi? Mówię, że to jest dziadek. <laughs> I wiesz, tak aż mi go szkoda trochę było. Co mogę powiedzieć?
Artur Mazur, Klatka po klatce online, ze mną Adrian Bartosiński przed galą K S W sześćdziesiąt siedem, która już w najbliższą sobotę w Warszawie. Tam jeden z pojedynków wieczoru, przeciwnikiem Andrzej Grzebyk. Witaj Adrian i na początek takie pytanie rozluźniające, że tak powiem. Jak samopoczucie na, na kilka dni przed no, bardzo ciekawym pojedynkiem?
Siemanko, ogólnie samopoczucie bardzo dobrze, no oprócz tego, że muszę wodę pić <laughs> dużo i co? I, i waga, nie? Jeszcze tam sporo kilogramów jest do ścięcia. Małym, małym półśrednim nie jestem, więc, więc to jest najgorzej właśnie z tym zbijaniem, ale tak to bardzo się cieszę ogólnie na ten pojedynek i nie mogę się właśnie doczekać samego pojedynku.
Myślę, że kibice też się nie mogą doczekać, ja też się nie mogę doczekać, ale zanim przejdziemy do wywiadu właściwego, to proponuję materiał wideo. Materiał wideo złożony z twoich wypowiedzi z trailera. Musiałem je wszystkie powy-, powycinać i puścić, że tak powiem, longiem, bo ja się bawiłem przednio, a zatem przenosimy się na ekran i za chwilę wracamy.
Jakieś tam, nie, kurwa, wyzwanie to nie, bo nie jest dla mnie wyzwaniem, co ja pierdolę. Jeszcze raz, nie podobało mi się to, że tydzień później po odwołaniu naszej walki wyzwał do walki Roberto Soldicza. Co mi pierdoli, mnie w kurwie, zatem już w kurwie. Będę musiał mu dojebać naprawdę. <laughs> Chodził i mówił we wszystkich wywiadach, że pierwsze co wyjdzie w tej walce i kopnie prawą nogą z Zaromskisem, a obejrzałem tę walkę sto tysięcy razy dosłownie i no prawa noga nie była użyta ani razu. A hejterzy te nas chcą sprawdzać tak, Andrzej Grzebyk wywiada, Andrzej, nie od razu wychodzę, kopię tą prawą nogą i potem będą analizować. <laughs> Chuj kopnął. <laughs> Bo chuj kopnął. Nie jest na tyle przekrojowym zawodnikiem, żeby dać sobie ze mną radę. Przedłużę to do drugiej rundy i w drugiej rundzie poddaję Andrzeja gilotyną. Albo skrętówką. Andrzeju, nie denerwuj się. Nasza walka to nie koniec twojej kariery. Po naszej walce zostaje ci jeszcze trylogia z Zaromskisem.
No, powiem tak, Adrian, tak szczerze to nie pamiętam, kiedy, powiem tak kolokwialnie, ktoś tak darł łacha ze swojego rywala na trailerze <laughs> K S W i bardzo cię proszę, nie oskarżaj coacha, bo wszyscy w tych, po, tej, po nagraniu tych trailerów oskarżają coacha, że to wszystko Maciek, to wszystko Maciek. Ja mam wrażenie, że ty się tam bardzo dobrze bawiłeś.
Yy, no nie, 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 nie. Tam Maciek jakby lekko pomógł, ale generalnie no to... Przecież to ja to mówiłem. <laughs> Ale tak, Maciek pomógł mi z tym, że mm, też musiał mi coś powiedzieć, co powiedział Andrzej, nie? No bo mówię, nie wiedziałem, jak się zachowywać, a ja wiedziałem trochę, co powiedział Andrzej, więc wiedziałem, na co mogę sobie pozwolić, <laughs> tak jakby, żeby to, to fajnie wyszło, nie? No i myślę, że udało się, bo każdy generalnie mówi, że trailer, trailer wyszedł zajebiście i fajnie też, że jakby takie dwie osobowości, nie? Ja tam wyszedłem na takiego śmieszka, a Andrzej taki był trochę zagotowany, to też tak fajnie wyszło nawet.
No był bardzo zagotowany. Zastanawiam się, skoro walkę z Zaromskisem oglądałeś sto tysięcy razy, to ile razy oglądałeś trailer?
Eee, trailer? <laughs> Nie, trailer chyba tak dużo nie oglądałem, ale, yy, ale walkę jego z Żeromskim tak oglądałem.
No dobrze, to zaczynamy. Czy to prawda, że kilka miesięcy temu, kilka tygodni temu nie chciałeś walki z Grzebykiem? Bo Andrzej Grzebyk przedstawił to w trailerze tak, że mogliście się zmierzyć, ale ty gdzieś za kulisami powiedziałeś, że nie, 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 dopiero w pojedynku o, o pas. No więc jak się odniesiesz do tych słów Andrzeja Grzebyka?
Nie, to bardziej chodzi chyba Andrzejowi o to, że mm, po walce z Michalskim, a po jego walce, czyli to było w lipcu, coś gadaliśmy na backstage'u. Nie, chyba wydaje mi się, że to jest mocno wyciągnięte, wyciągnięte z kontekstu, bo chyba chodziło o to, że nie, nie chcemy już następnych bratobójczych pojedynków. Eee, ale to też nie było powiedziane tak dosłownie, więc yy, też tak sobie to wyciągnął, nie wiem po co i dlaczego, no ale mniejsza z tym, bo teraz chyba bolało go, że potem ja się chcę z nim bić, a taka jest prawda, że yy, ja sobie tego pojedynku sam nie wymyśliłem, tylko padła we wrześniu propozycja, czy bierzemy Andrzeja Grzebyka, no to mówię, no, no pewnie, że bierzemy <laughs> Andrzeja Grzebyka i tyle, nie? Później co prawda ta walka trochę się tam odłożyła, yy, przez to
A z jakiego powodu?
odłożyła się walka?
Tak.
W list, czyli tak, pierwszy termin listopad odłożył się, odwołali nam pięć tygodni przed, przed galą, gala się przełożyła. Listopadowa gala się nie odbyła, no i to już byłem w trakcie przygotowań, dostałem telefon, no i powiedzieli, że może uda się nas wrzucić jeszcze na grudzień. Po czym stwierdzili, że na grudzień już mają, mają mocne zestawienia i nie chcą jakby potencjału tej walki marnować, żeby gdzieś ją tam wrzucać w środek. I po czym do cztery tygodnie przed galą w grudniu dzwonią, że coś im się wysypało <laughs> i czy byśmy jednak nie wzięli tej walki w grudniu. No i ja ogólnie byłem chętny na ten grudzień, wiadomo, że wiązałoby się to z większą wypłatą, <laughs> bo to cztery tygodnie, ale ja i tak byłem w treningu. No ale wiedziałem od razu, że Andrzej nie weźmie, bo on stwierdził, że to cztery tygodnie za mało, no może on nie był w treningu po prostu, no to nie dziwię się, no ja akurat trenowałem cały czas, więc, więc powiedzieli po prostu, że listopadowa gala ze wszystkimi zestawieniami jest przełożona na styczeń, na styczniową galę, nie? No, no i,
I co się, i co się stało w styczniu?
i w styczniu znowu, yy, znowu pięć tygodni <laughs> przed, pięć to było, yy, przed yy, dostaję telefon, że Andrzej wypada z powodu, nie wiem, jakiś tam, no nieważne.
Eee, no i co? No i chcieli mi tam znaleźć jakieś zastępstwo i na ten styczeń, ale ja też akurat yy, no byłem lekko chory, tam miałem lekkie problemy zdrowotne i tak szykowałem się na tą walkę normalnie bez, z lekkimi problemami zdrowotnymi i, i tyle, nie chciałem jej odwoływać. Ale mówię, jak już wypadł Andrzej, to już mówię, dobra, nie będę na siłę tego kontynuował i po prostu odpuszczę sobie tam dwa trzy tygodnie, podleczę się i wezmę sobie galę, i wezmę sobie waleczkę na luty, nie? Oczywiście z nim, nie? No i udało się to dopiąć w końcu na luty, nie?
Mm, udało się to dopiąć. <clears throat> No jakby retoryka i stanowisko Andrzeja jest takie, że ty tego pojedynku nie chciałeś, ale miał cię przekonać do tego Dawid Pepłowski. Czy Dawid Pepłowski jakąś rolę odegrał w tym starciu, czy nie? Jak to wygląda z twojej perspektywy?
Eee, znaczy, to jest y, robienie interpretacji przez Andrzeja, bo Andrzej bardzo dobrze inter, robi, <laughs> interpretację robi dla kibiców, więc to ja zrozumiałem z tego trailera, że chodzi mu o to, że jak ja mogę chcieć się z nim bić? Przecież z Andrzejem Grzebykiem nikt się nie chce bić. Przecież Andrzej jest tak mocny, że nikt się nie chce z nim bić. I do tego musiał mnie namówić mój trener, bo to jest, nie jest możliwe, żebym ja chciał się z nim bić. I ja bardziej odbieram to w ten sposób. No ale prawda niestety jest taka, Andrzeju, że to ja chodziłem i prosiłem o ten pojedynek, a ty go nie chciałeś wziąć, no niestety taka jest prawda.
Powiem tak, jak cię tak obserwuję, to mam wrażenie, że masz takie, jakby to powiedzieć, dosyć specyficzne podejście do Andrzeja Grzebyka. Zgadza się, czy nie? Bo cały czas widzę uśmiech na twojej twarzy.
Yy, czy specyficzne? No bo, no bo mu, znaczy mówi, no jest tu trochę słów nieprawdy z jego strony i mówię, takie robienie, że ja nie chciałem wziąć pojedynku, yy, to jest, no, że trener mnie namawiał. No akurat, no Dawid Pepłowski co prawda pomógł trochę tam, yy, ja że tak powiem, chyba bardziej też chodziło, że zaczepiał go trochę w mediach tam, e, bo Andrzej zrobił coś takiego, że tydzień po tym, jak, czy nawet parę dni po tym, jak odwoła, odwołał naszą walkę, tam z powodów jakichś swoich, to widziałem, że coś tam w wywiadach gadał, że o Soldiczu. No i ja mówię, kurde, no i tu sprawa jedna jest niezałatwiona, on się już wybiera na Soldicza tam któryś raz, więc mówię, że nie, no. Więc to coś tam go zaczepił mój trenerek w mediach, ale to mówię tak bardziej podszczypliwie, żeby też zagrać mu trochę na ambicji sportowej, żeby, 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 żeby doprowadzić jak najszybciej do tego pojedynku, nie?
Mhm. W tym trailerze ty uśmiechnięty, żartujący, Andrzej Grzebyk kilka takich mocnych słów, na przykład chcę go zabić. Powiem tak, w ten sposób to Deontay Wilder chyba wywołał dosyć, dosyć dużą burzę w środowisku sportu walki. Troszkę tak w Polsce bez echa przeszły te słowa, ty, ja się zastanawiam, jak ty do nich podchodzisz.
Ach, nie biorę sobie tego do siebie, bo, yy, bo wiem, że Andrzej jakby Jest dobrym aktorem <laughs> i wydaje mi się, że też yy, po prostu zagrał w tym trailerze, żeby było, no jakby to powiedzieć, dwa razy chciał mnie zabić, a na koniec powiedział, że to czysto sportowy pojedynek i nie ma złej krwi, także no nie muszę chyba dodawać nic więcej, tak?
Mhm. To dodam inne, inny cytat z Andrzeja yy, o tobie, że nie walczyłeś yy, z nikim takim jak, jak on. Czy zgadzasz się, że Andrzej Grzebyk będzie najbardziej wymagającym rywalem w twojej dotychczasowej karierze?
<sighs> Powiem tak, ee, moim zdaniem nie, a wiem, że jakby wokół Andrzeja jest zrobiona taka otoczka i on jest dla ludzi tak mocnym zawodnikiem, e, chociaż nie wiem skąd to się wzięło, no ale P R-owo <laughs> jest tak zrobiony, że, no, że, że jest mocniejszy od Soldicza nawet, także yy, dla ludzi tak, a dla mnie nie.
Yy, Okej. A jak oceniasz, yy, ty oceniasz przeciwników Andrzeja Grzebyka, bo no nie ma co ukrywać, że kiedy on odchodził z Fenu, to na Twitterze taka była dosyć gorąca dyskusja. Mógłbym nawet powiedzieć, że nawet taka twitterowa awantura, między innymi Kamil Oniszczuk kwestionował poziom tych rywali Andrzeja Grzebyka, między innymi, a inaczej, szczególnie tych, którzy przyjeżdżali z kraju kawy. I tak się zastanawiam, jak ty do tego podchodzisz.
Fu, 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 fu. No nie będę tu przeglądał teraz Tapology i wytykał mu, jakich miał przeciwników, sprawdzał rekordów i tak dalej, nie? Ale no, co mogę powiedzieć? Myślę, że na e, zawodnika z jego doświadczeniem e, i podwójnego mistrza organizacji, myślę, że moglibyśmy spokojnie oczekiwać wyższego poziomu jego rywalów i, i to nie tam, że coś tu zarzucam, bo też mi ktoś może powiedzieć, że mam w rekordzie, nie wiem, jakieś tam zastępstwo, które miałem na przykład na Wirtuozie i przyjechał zawodnik trzy cztery dni przed galą, no ale takie rzeczy się zdarzają, ale no mówię, ja gdzieś tam mam połowę walk zawodowych tego co on, więc wydaje mi się, że no mówię, jako podwójny mistrz powinien przyjść i tu się mierzyć z wyzwaniami, a no mówię, no dostał walkę na przykład drugą z Zaromskisem, no nie rozumiem tego w ogóle zupełnie.
A to zapytam inaczej, czy w ogóle rozumiesz, rozumiesz pomysł, bo tak, no pierwsza walka skończyła się jak się skończyła, ale zawrzało po, po, po tym, jak y, pierwotnie został Zaromskis y, ogłoszony. Wielu kibiców gdzieś też w mediach społecznościowych twierdziło, no, no, że to nie jest rywal dla Andrzeja Grzebyka, że Zaromskis to już jest melodia przeszłości i wiele osób kwestionowało to zestawienie i zastanawiam się, czy, no wydaje mi się, że ty też, no bo kurczę, no ta, ta szpila wbita, że po walce ze mną pozostanie ci trylogia z Zaromskisem, no to wydaje mi się, że to jest odpowiedź na to pytanie.
Kurczę, z jednej strony jako zawodnika go rozumiem, bo myślę, że gdyby mi się przydarzyła taka sytuacja, no to też bym chciał koniecznie rewanżu, skoro zawodnik był na papierze ode mnie słabszy, w walce ode mnie słabszy, a zdarzyła się taka niefortunna kontuzja, no to chciałbym po prostu nawet samemu, znaczy udowodnić, no, no nie ma, on nie miał co udowadniać, bo gość był po prostu od niego słabszy, ale, ale po prostu może dla samego tam swojego świętego spokoju głowy chciał udowodnić to po prostu, że,
Wiesz co, ja nawet nie pytam o drugą walkę, bo dla mnie było zrozumiałe, że dostał rewanż.
że...
Pytam o pierwsze zestawienie.
A nie, no to pierwsze, no to wygrał z solidnym Jakubcem, ee, chociaż Tomek tam bardzo głupio zawalczył, no ale to jest z jednej, to jest druga strona, że tam biegał za nim po klatce w linii i tak dalej, no to jest w ogóle co innego, ale yy, no nie, no to jest w ogóle szkoda gadać, nie wiesz, jeszcze ten debiut to bym mm, to zrozumiał, ale że to była pierwsza walka właśnie z Tomkiem, a na drugą dali mu Zaromskisa, który ma czterdzieści lat, nie bił się z emerytem. Jak zobaczyłem tego Zaromskisa na ważeniu, to myślę, że siedemdziesiąt siedem to on ważył w całym dresie najedzonej w spodniach. Jeszcze, no taka prawda, no Andrzej nie jest dużym pół, półśrednim, yy, bo jest, no nie jest dużym półśrednim, a wyglądał jak był dwa razy większy od tego Zaromskisa. No i też widziałem tego Zaromskisa, jak się rozgrzewał, bo miał przyjemność, byłem też w niebieskim narożniku i widziałem, jak się rozgrzewał, no to spojrzałem na niego i mówię, kurde, co ten gość tu robi, już to jest dziadek. <laughs> I wiesz, tak, aż mi go szkoda trochę było, mówię, chłop ma tyle lat, jeszcze musi tu się iść bić, a mówię, nie dość, że był mniejszy dużo, no to, no to mówię, no niepotrzebna ta walka była moim zdaniem w ogóle, ale no mówię, to K S W tam miał jakiś pomysł, czy mówię, czy to Andrzej chciał z, z nim walkę, nie mam pojęcia.
Nie tak dawno do, nie tak dawno do K S W dołączył inny podwójny mistrz, Daniel Rutkowski. No i on już w drugim pojedynku będzie walczył o pas. Tymczasem no, dla Andrzeja Grzebyka walka z tobą będzie czwartą w K S W i jakoś jakby jak na razie, nie wiem dlaczego, nie wiem jak ty do tego podchodzisz, o tym pojedynku mistrzowskim mówi się tylko w mediach. Jak, jak ty to oceniasz?
Co mogę powiedzieć? Sam w sumie odpowiedziałeś sobie pytanie. <laughs> No co, wiesz, no zobacz, Rutek od razu dostał walkę o pas, no nie oszukujmy się, że Andrzej był przymierzany na Soldicia i to myślę, że jakby chciał, dostałby pierwszą walkę od razu wchodząc tutaj, bo był P R-owo tak zrobiony i, i że no myślę, że pierwszą swoją walkę dostałby z Soldiciem, no ale no nie wiem, no może Soldic się po prostu nie chce z nim bić, ciężko <laughs> stwierdzić. A druga rzecz, że yy, Tak, no czwarta walka, no widzisz, moja to jest trzecia i jakby biorę rywali mocniejszych od siebie na papierze, no bo ja chcę się rozwijać i chcę się bić z lepszymi, no bo mówię, wiesz, jestem młody i muszę jeszcze tu udowadniać wszystkim non stop wszystko, <laughs> więc wiesz, chcę mieć rywali mocniejszych od siebie, dlatego wziąłem Michała, dlatego wziąłem Andrzeja i wiesz, nie chcę bić się ze, ze, ze słabymi przeciwnikami, nie?
Myślę, że na tym też polega sport, bo często ktoś mówi, ja nie chcę nikomu niczego udowadniać, a ja czasami wydaje mi się, że właśnie sport polega na tym, żeby cały czas komuś i sobie coś udowodnić, a szczególnie w takim sporcie kontaktowym, jakim jest M M A. Zastanawiam się, czy macie obiecany y, status takiej y, tej walki, że będzie walka no, o status pretendenta, tak czy nie? Czy na razie nie ma o tym mowy?
Wiesz co, coś tam było wspominane, ale jakby tak nie jest oficjalnie powiedziane, więc ciężko mi w ogóle coś powiedzieć. Pewnie, pewnie dowiemy się po walce, <laughs> tak naprawdę, ale no mówię, coś tam było mówione, ale nic oficjalnie, oficjalnie też ja nie wiem, nie?
Hmm. W trailerze powiedziałeś, że nikt jeszcze nie przetestował solidnie Andrzeja Grzebyka w zapasach. Domyślam się, że tutaj dostrzegasz jego luki. No ale myślę, że u Andrzeja Grzebyka też można znaleźć kilka takich solidnych atutów. Chyba ma ciężkie ręce. Nie wiem, czy się zgodzisz.
Ciężko powiedzieć. <laughs> Na pewno gdzieś tam jest celny, a, a czy ma ciężkie ręce? No nie robiłem z nim stójki, więc, więc przekonam się pewnie na walce, a jeśli chodzi o zapasy i, i parter, no to no przeleciałem te walki i no nie miał żadnego takiego porządnego parterowca ani zapaśnika, no był ten Vieira, ale no nie oszukujmy się, że z tym Vieirą miał przeprawę jak ja z Padillą i każdy się zachwyca, jaki ten Vieira nie był z***y, no ale to jest jakiś Brazol, który ma osiem cztery rekord, zawalczył ostatni raz na Fenie, nie wiadomo kto to był w ogóle. Zero jakichś mocnych walk, przyjechał i naprawdę przez trzy rundy, ta walka też tam zakończenie, no to postawia wiele do życzenia tej walki, ale no trzy rundy dostawał w p*** i, i co, jakby też nikt nie mówi, że kurwa chuj się pokazał, <laughs> tylko każdy mówi, że Vieira taki mocny, no ale nie widziałem go z nikim innym, żeby stwierdzić, że, że ten Vieira był mocny, nie?
Hmm.
A taki kawał chłopa, bitnik i, i tak dalej. Mówię, z Gniadkiem, no to też tam biorę na tą walkę poprawkę, że pierwszą rundę Gniadek super go zamykał, posadził go, yy, cały czas cały czas siedział na nim na siatce i bardzo, bardzo fajnie ten Kamil z nim walczył i, i w ogóle nie dawał mu się rozkręcić i Grzebyk y, był zepchnięty do defensywy i, i, i nie za bardzo miał pomysł na walkę.
No tam było to zderzenie takie, które...
No a do zderzenia głową, jak tam wszedł właśnie mu pod głowę, no to już widziałem, że no Kamil pływał i po prostu tylko dokończył tą robotę, nie?
Powiem tak, z twoich słów w, w tym wywiadzie i w trailerze wynika, że chcesz być taką pierwszą solidną weryfikacją dla Andrzeja Grzebyka, tak czy nie?
Tak, tak.
Czy podtrzymujesz te słowa, że zakończy się poddaniem?
Zakończy się poddaniem? Generalnie chcę go poddać, ale ostatnio jak obejrzałem ten trailer, to myślę, czy nie będę nokautował <laughs> albo ubijał, także nic nie obiecuję, bo powiem generalnie, że jestem po Piranii, po mocnym obozie parterowym i mogłem się zweryfikować z solidnymi gośćmi, a i na co dzień mogę się weryfikować z moim trenerkiem od parteru Kamilem Wilkiem i Tomaszem Pacześnym, także naprawdę wygląda to nieźle. Eee, ale no mam tak, że na tej walce gdzieś jak poczuję krew, to mówię, no tak jak na treningach na No G gdzieś naprawdę szukam tych poddań i poddaję niezłych zawodników, to mówię, tak jak czuję krew w walce, to, to sam Dawid powiedział, mówi, że ja jakoś nie myślę o tych poddaniach, tylko myślę, żeby ubijać, nie?
Hmm?
Gdzie na przykład przytoczę tu za mało lubianego zawodnika Narkuna, którym, w którym mi się podoba jedyna rzecz, że e, gość nawet jak zrani w stójce, to nigdy nie chce dobijać w parterze, tylko zawsze szuka poddania, nie? I to jest właśnie fajne, że on zawsze nawet jak trafi, to i tak kończy poddaniem, a na przykład ja tego nie mam i już chcę ubijać, nie?
A zgodzisz się, że jak spojrzysz w rekord Tomka Narkuna, to widzisz tam prawdziwego zawodnika, który jest posiadaczem czarnego pasa w jiu-jitsu. To jest taki startowy czarny pas, bo często zawodnicy mają czarne pasy, ale tego w rekordzie kompletnie nie widać.
Tak.
A Narkun właśnie to, co powiedziałeś, nie? Bomba, ale za chwilę jakaś technika.
Tak, tak. No i to mi się podoba i, i mówię, tego też trochę zazdroszczę, bo mówię, naprawdę uważam, że mam mocny i solidny parter i, i, i mówię, chciałbym w końcu też poddawać na tych walkach. Mam nadzieję, że na tym obozie jak byłem, to właśnie tak z Dawidem się dogadaliśmy, że mam szukać tylko poddań. No i tak też robiłem, że na każdym sparingu szukałem jak najwięcej tych poddań, więc mam nadzieję, że się to przełoży i będzie poddany, poddanko.
To jeszcze jedno pytanie do tego, dotyczące tego, co może stać się po pojedynku, bo to są derby artnoxowe. Pozdrawiamy Artura Gwoździa. I tak się zastanawiam, czy po starciu z Andrzejem Grzebykiem napijesz się z nim wódki w szatni, bo z Michałem Michalskim się napiłeś.
Eee, no tak, kurde, ale jakoś z, z Michałem, z Michałem też jakoś ta sytuacja, z Michałem lepiej się znam po pierwsze, eee, eee, bardzo go lubię i, i mówię, jakiś tam kontakt mieliśmy, a z Michałem też była zabawna sytuacja, że E, też pisaliśmy ze sobą w czerwcu i ja mówię do niego, właśnie pisaliśmy coś i mówię, że kurde, ja bym chciał w lipcu zawalczyć, ale mówią, że nie, chyba lipiec słabo, bo nie mają kogo mi dać, a on mówił, że ma termin na lipiec. No i coś piszemy, że nie, no przecież nie zestawią nas razem, e, jak coś gdzieś się będziemy bili, to już pewnie opasnie, też tak sobie pisaliśmy wiadomości. No i kurde, tydzień później albo dwa dzwoni do mnie Artur, właśnie menadżer, i mówi, ty, bo jest propozycja. I ja mówię, no jaka? On, na, Mich- na Michała Michalskiego. I ja mówię tak, o kur... <laughs> Mówię, mieliśmy się nie bić, no ale mówię, a on bierze? No on mówi, no on mówi, że bierze. Ja mówię, no dobra, to ja też biorę. <laughs> No i to nie, jakby, no co, nie było, yy, może jakbyśmy pogadali ze sobą, to, to nie byłoby tej walki, ale tak, że on potwierdził, ja potwierdziłem, to już tak głupio było odmawiać tego, a że nie mieliśmy kontaktu ze sobą wtedy, że tak nie, razem tego nie pogadaliśmy, no to musieliśmy się, musieliśmy, no wzięliśmy tą walkę i tyle, czysto sportowo, ale bardzo mi się podobało z Michałem to, że że naprawdę my nawet w dniu walki spotyka-, spotkaliśmy się gdzieś na dole w hotelu i my siedzieliśmy, staliśmy sobie razem i gadaliśmy, jakbyśmy mieli w ogóle się nie bić. To w ogóle to było super, że ja mówię, z gościem, z którym się miałem bić po południu, po południu z nim gadam i, i nawet nie było czegoś takiego, że nie wiem, nie chciało nam się razem rozmawiać, tylko normalnie się śmialiśmy i w ogóle nie było jakiejś tam złej atmosfery ani, ani ten. I, i to było fajne. A mówię, weszliśmy do klatki, pobiliśmy się, po walce się napiliśmy i, i mówię, to było, to było bardzo fajne, no ale Michał jest też mega, mega gościem.
No tak, rozumiem, że z Andrzejem nie znacie się na tyle, żeby, żeby żebyśmy takie obrazki oglądali. A czy jesteś gotowy na to, że na ważeniu może być show? Bo jak znam Andrzeja Grzebyka, to nie zdziwiłbym się.
E, kurde, no jestem przygotowany, ale no nie robi to na mnie wrażenia, wiesz. <laughs> Co, że mnie odepchnie czy coś, wiesz. Yy. Powiem, jak, jak mnie odepchnie, to na pewno, na pewno, yy, na pewno, na pewno odczuję to na walce. <laughs> Ale ten, no nie, nie robi to na mnie wrażenia, mówię, nie wiem, ciężko też stwierdzić, bo on też tutaj tu mówił, że, że chce zabijać, na koniec mówi, że to czysto sportowy pojedynek, więc ciężko mi się zaopatrywać, jak to tam widzi. O. <laughs>
Ja liczę na to, że to będzie fajny pojedynek, bo no, Andrzej też jest takim zawodnikiem, że on się lubi w walce otwierać, dlatego liczę na to, liczę na to, że to będzie solidna bójka. Adrian, bardzo Ci dziękuję za, za rozmowę. No i co? Życzę smacznej wody, chociaż ona nie ma smaku.
No nie ma, nie ma. Cisowianka nie smakuje. <laughs>
<laughs> Ale życzę, życzę żeby, żeby to zbijanie odbyło się, no tak, że tak powiem, książkowo, bez żadnego uszczerbku. No i liczę naprawdę na solidne grzmoty. Wielkie dzięki za rozmowę i, i do zobaczenia w Warszawie.
Dzięki wielkie.